Siema widzowie, witam serdecznie. Z tej strony jak zawsze Natural. <laughs> Siemano, jest ze mną jak zawsze Ciasteczko.
Jo, wiadomo, siemano.
Jak zawsze jest ze mną Michałek i jest ze mną Andrzejek Wazoniusz, jak zawsze.
Elo, elo.
Witamy serdecznie, witamy serdecznie.
Co? Co?
I chujów 100. Widzowie, tutaj jak chcecie wesprzeć, jak zawsze wpisując kod NATURAL, 10% bonusu przy doładowaniu, 2.10 zł na farta.
Nie przeklinaj, chuju.
I udział w zajebistych giveawayach, do których serdecznie zapraszam. I również zapraszam serdecznie do chłopaków na kanały, linki macie w opisie. A ja robię underdoga, widzowie. Na spokojnie, dodam sobie Secret Stasha, dawno nie było. Kaczki nie chcę, bo już mnie przejadły mnie te kaczki, przejadły mnie te kaczki przez Michała. G2A jeszcze sobie dodamy. Zapraszam panowie, już wysyłam tutaj linkacza. Zapraszam serdecznie, dropcie, bawcie się, dymajcie.
Kurwa, chciałbyś.
O.
Za 81 tysięcy, ja pierdolę.
Dawaj.
Let's go.
Odjebało ci od kaszki, kurwa, młynarzu.
Odjebało od kaszki, stary, no.
No i wypierdalasz, pozdrawiam.
Odjebało od kaszki bananowej, pozdro.
Wypierdalasz też.
O tak, ale oczywiście jak ja wypierdalam, to Rycha zawsze ze sobą wezmę, widzowie.
Pięknie, natural wygląda dobrze.
I Michała również, i Michała również.
Tak, kurwa, ja też wypierdalam.
Dygas, twoje skrzynki są, więc powinieneś dać radę coś tutaj wydropić.
Ale kurwa, dwa falkiony wypadły jeden po drugim, te drogie, nie, no.
Ale Murzyn, przegrywasz tą bitwę razem z kolegami i zamykasz pizdę. To jest to proste czy nie?
Nie, nie, nie.
I później zamknąć Grzesia, kurwa, w komórce, jak Harry'ego Pottera.
Ale Grzesiu dropi, bo to jest jego...
O, pozdro.
Kurde. Ja pierdolę i tak już nie wygram, bo... A nie, w sumie kurwa... Nie, jebać cię,
O,
O, teraz to na pewno nie wygrasz,
Dygas, kurwa,
wypierdalasz.
kurwa.
jebać. Jebać, jebać.
Ale dobrą bitwę chociaż zrobiłeś, możesz być dumny, natural.
Dygas jak zwykle nic, bo gołodupcom nic nie dropi, gołodupcom nic nie dropi.
Ej, ale zrobiłem konkretną bitwę, tak szczerze, no, nie ma co gadać. I to Dygas na trójaku jeszcze zgarnął?
Ładną, ładną, no.
No what the fuck, what the fuck.
Jak na cwela, to nawet ci wyszła.
What the fuck? Jeszcze, jeszcze kurwa dajcie Murzynowi.
Patrz. Ale mu daliśmy, ale mu dali...
Profile Serpencie dla wszystkich!
Ale mu daliśmy, proszę państwa, trójak zgarnął to, 47 kantów.
Ja pierdolę, Karpios się nałapiał tej.
47 kantów w kieszeni dygasowskiej.
Dawaj Karpios, rób bitwę.
Był bitwę, Korpiosz, no, <laughs> za ósemeczkę, Dygas.
Za ósemeczkę dla Murzynka bitwuję.
A potem możesz rozstawić namiot tam przy jeziorze i się dymać, kurwa, z karpiorzami. <laughs> Ja pierdolę, ale dzisiaj jest piękna, pięknie dzisiaj jest, widzowie.
Dobra, chodź, karpiosz, kurwa.
Pięknie, dobra, wchodzę, wchodzę. O kurde, bialaki, bialaki na puście. Bialaków na puście, widzowie, dawno nie było.
No, ale ja się moje, aha, no bo u ciebie same żółte.
Może Dygas tu zakręci śmigłem. Wjebał mi korek analny do dupy, niestety.
No i kurwa, jesteś ukontentowany tym, rozumiem, kontentem, kurwa.
No i ja się z tym mam dobrze, ja.
Bardzo ładnie, natural.
Jak, co bardzo ładnie, natural. Co bardzo ładnie,
No on nie wie, co pierdoli, on
Bardzo ładnie
chłopie.
jest odklejony.
dropisz.
Ty jesteś odklejony, stary, ty.
Bardzo ładnie, natural, dropisz, spokojnie.
Murzyn dropnie.
Ja nic nie oj, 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 chyba jednak coś tam dropnąłem. Chyba jednak coś tam dropnąłem. No Patryk, nie zawiedź, no. Kurwa, jebać tą
Ale ja nic nie dropię właśnie, ty jesteś dymany.
No jestem już chyba raczej, nie ma szans tutaj.
Patryk pierze w rzece, kurwa, tyle wam powiem.
Nie, nie ma szans. <laughs>
No kurwa, Patryk, ile masz do warty?
No kawałek, ale niedaleko, no niedaleko.
Kawałek, ale niedaleko, no.
No widzicie, kurwa. Na chuj komu pralka jest warta.
No ta, normalnie, kurwa.
Nie, bo stary, jak ty ich spotkałeś tam z DMG, to oni właśnie prali sobie ciuchy, wiesz?
A to nad Maltą ich spotkałem.
A no to tam, no to tam prali, stary.
No widzę, nie znają historii, a to nie będziemy już zdradzać, kurwa, pikanterii tych, kurwa, romansy.
No tak, widzowie, możecie...
Moje.
Oje.
Patryka Dzika. Patryk Dziku mógłbyś zrobić tutaj za ósemeczkę albo za dziewiąteczkę.
Dzika Afryka, kurwa. Zrób backflipa, kurwa, do śmietnika.
Zrób tak, żeby było dobrze przede wszystkim patron, nie?
No to nie zrobię tak, stary.
Zrób tak, zrób tak. Widzowie, darmowa skrzynka, możecie sobie otworzyć, no ja mogę dopiero za 10 minut, ale wy możecie co 24 godziny wejść, kliknąć, pierdolnąć, dropnąć akwamarynę, czy tam chuja w rodzinę.
<laughs> Co ty kurwa gadasz, idioto?
<laughs> Nie.
To jest idiota, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, nie, to już jest gęsta
On powinien komputer zabrać, kurwa.
Nie, ej, nie, już musiałem lecieć with the flow, wiesz?
przesada natural, nie?
Już mnie
O, to już jest gęste gówno, nie?
Już go nikt nie zatrzyma.
Tak, bo to geja gadamy cały dzień nagrywka, on leci z flow i faktycznie się kurwi z chłopakami, no.
<laughs> Już mnie nic nie
Bo poleci, ale kurwa płynie z flow.
poniosło mnie, już mnie nic nie mogło zatrzymać, sorry widzowie, no.
Tak.
Chciałbym to cofnąć, ale nie cofam tego. Dygas, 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 niesamowite, nie?
O! Niesamowite to jest
Ikarus, o.
A natural paty się apiesz.
niesamowite.
Ikarus za 4,5 teraz? Ale jajeczka, ciekawe ile faktory nie kosztuje.
Ale jajeczko, tak mówię, jak widzi chłopak, ale jajeczka, ale kutasi jaj do buzi,
No i Dygas się wpierdala tutaj.
Oj, dygasik, kurwa.
Jak się wpierdala, jak cały czas był wpierdolony.
No tak, no się wpierdala i rozpierdala, stary.
Dygas, dropisz, kurwa, rucha tych pastuchów.
No kurde, może ten zieloniak coś da?
Ruchaj ich w tą norkę, kurwa.
Może ten zieloniak?
Dobrze.
No, może jakaś tam mała szansa jest, nie?
Kutasa w norkę, parkuj fiuta.
Na to, że tam coś skapnie.
Może zieloniak coś skapnie, coś da? Może te glawsiki, tak jak ostatnio? Zobaczymy, zobaczymy.
Chuja w dupę, chuja w dupę.
No Dygas raczej nie odpuści, no patrz, ma! Ma i chuj!
Jak ładnie. Dobrze, dobrze.
<laughs> Ale jaja tej.
Dygas miał dropić, bo miał dropić dla mnie.
Ej, dobra bicunia, Michałowicz, tak za, nie wiem, dziewiąteczkę.
A czego się tu spodziewałeś po mnie, że będzie słaba bitwa? Gościu, co, chory jesteś?
Nie spodziewałem się tak naprawdę niczego, dlatego jestem zadowolony mega z tej bitwy.
A, okej.
Chociaż nie jestem taki super zadowolony, bo mogłem ja wygrać, ale wygrał Michałowicz. No ale chociaż zrobiłeś dobrą bitwę tutaj dla
Kurwa, i gdyby nie te rękawiczki, to chuj to był do strzelania śnieg.
oka widzowego, oka widzowego. Dobra.
Oko to cię dojebało na repo.
No, rozjebało mnie to oko. Nie, o chuj, Aridy. Nie, Omega.
No i Aridy, Aridy.
No i Arida, Arida, kurwa, nie Arida, Arida, stary.
A jeżdżą na troli i tak krzyczą.
Tak?
No, niesamowite, no.
Ryba, ryba, ryba.
Jest szansa, no jest jeszcze szansa tutaj na pierdolnięcie, ale nie jakaś duża, widzowie, no nie jakaś duża. Dygasik, coś ten.
Mało jak ty fiutu, co?
4, 8. Nie no, ciężko będzie, ciężko będzie, bo to mniej więcej wyrównanie tak daje, nie?
Dygas sobie.
Tato, ale mu chapnie teraz, dla mnie chapło.
Patrz, Michałek, Michałek. No kurwa, no mnie zdymały te kurde omegi niestety na początku.
Znaczy no kurwa, no to jest pewniak, nie u Dygasa raczej. No chyba, że tu będzie konkreciak taki jak wtedy.
No jest to pewniak. Jest to pewniak, chyba że kimonko wypadnie. Ale bitwa przyjemna, bitwa przyjemna.
Gówno w chuj, co ty pierdolisz tej.
Dygasiński za ósemeczkę, nie? Za ósemeczkę jakąś dłuższą bitewkę mógłbyś tutaj zrobić, bo jest klapa, koledzy mnie ruchają.
<laughs> Koledzy zostali!
Cofam, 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 cofam. Cofam, cofam.
To jest klapa, mój jest z klapą analną, bo ma piżamę.
Na ile?
Za ósemeczkę,
Piżamę z
A wyszło mi
Dygasik.
klapą analną.
za 9,5 mi wyszło.
No dobra, chuj, dawaj za 9,5 może wygram, nie? Może wygram, ale ciężko jest, ciężko jest, dymają ostro, nie? Kurde, felek.
Kartofelek.
Aż tą rozpluchę, kurwa.
Dawaj, dawaj tą raszpluchę, no. Właśnie tam na dwójeczkę, Patryk. O, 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 pięknie, pięknie, beautiful.
Franco Colapinto, kurwa.
Jeszcze dla Michałeczka. Niech coś skapnie. Kurwa, dla mnie dało. Nie, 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 tak nie może kurwa być.
No, dla mnie.
O, jest Titanic.
Kurwa, ja już nawet nic nie mówię, nie chcę mi się na to patrzeć już,
Ale
Ale nie klnij,
kurwa.
stary, ty jeszcze jesteś w grze, weź.
kurwa.
A nie, nie jesteś, co ja pierdolę?
No tak, wiadomo, w jakiej, kurwa.
Mi się z takiej, stary, wiesz, mi się popierdoliło. Fajnie, fajnie, że ci dało. Kurde, może Dygasik pode mnie tutaj zrobił? Może rzeczywiście tutaj się uda?
Jesteśmy Dygas w grze, spokojnie, wiesz?
Uda.
Nie, to jest pod Murzyna, kurwa.
<laughs> O tak, dziękuję, dziękuję, drogi Dygasie.
To jest pod Murzyna i chuj.
Michał jeszcze...
Potężny Dygasie masz
Ja
Michał,
właśnie potężny Dygasie.
pierdolę, trzy dychy wydropiłem.
potężny Dygasiński, dziękuję ci bardzo za te piękne...
Proszę bardzo, proszę. Dary losu, tak, dary losu.
Wisienka na torcie, wisienka na torcie. Myślałem, że będę w piździe, a jestem kurwa w dupie. Nie no, żartuję. Jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Jesteśmy kurwa na plus. Jest pięknie, więc tutaj trzeba zakręcić śmigłem taką lepszą bitewkę. Nie wiem, czy będzie lepsza, ale na pewno będzie droższa. Damy sobie akaczyki, damy sobie raflesiki. Tego zieloniaka nie, no nie będę tego wrzucał, widzowie, nie ma co, nie ma co. I tutaj jeszcze damy, kurwa to, nie, tego też nie. To, nie, kurwa, jakie drogie te skrzynki na tym Jesterze się zrobiły. Dobra, za 15, 15,5.
Nie, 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 nie.
Na razie na spokojnie, bo to, no, Dygas wygrał ostatnio, czy tam ciasko, ciasko, nie, a nie wiem, nie, to stary, <laughs> to ja pierdolę, sam siebie zdymałem i chuj, nie.
Nie, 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 nie. Trójka oddają, może mówię, trójka oddają. No dobra, ale weź, ale dzisiaj ktoś pytał, to twój odcinek, no właśnie, kurwa, ty jesteś na procencie Oisamu, to jest Szymona odcinek.
No niesamowite, kurwa. Znowu mnie te akacze wydymały, kurwa. Jeszcze jet set, wiadomo, pięknie.
I dymają dalej.
Ciężko, ciężko. Wulkanik jeszcze, kurde, no nie jest fajnie, nie jest fajnie, miało być pięknie, ale jest pizda.
A, jest pizdo, o, jest pizdo, lo, lo, lo.
Ach, ciasteczko tutaj.
No, a Kaczyk to tylko mnie zdymał, widzę. Raflesik? No Raflesik dla Michałka, ale to tancmanik to tako, to tako.
A ty jesteś hunt, co?
Odgasik już empty tutaj.
O, <laughs> Dygasik empty, Dygasik full, full.
Empty do wygranej.
Dygasik chuj, dygasik chuj.
Dobra, kurwa mać.
Jesteś der Hund, kurwa, der Hund.
Dobra, wygrałeś poprzednio, już nie rycz, kurwa.
No, stary, muszę trochę popłakać, nie? Muszę, stary.
Co?
Ładny emeraldzik.
Co? Co?
4200, jaki cweli, chuj ciasko, dzięki za arabeskę, pozdro.
<laughs>
Ach, będziesz widział.
Będzie arabeska czy nie? No nie będzie, ale...
Ale ci teraz kręcę, kurwa, szmaciarza zwykłego.
Kręć, kręć, kocie.
Kręcą to cię, kurwa, na karuzeli, kurwa,
Kręć,
Kręcą cię chłopaki, elo.
koledzy.
<laughs> kręć,
Ciastko z wystawionym ryjem na karuzeli i kręcą kutasami po pysku dostaje, kurwa.
Patryczku.
Dobra, co chcesz, natural? I za ile?
Przedlaściaka za 17. Zakręć tam śmigłem, stary. Tak jak kolegów podkręcasz, kręcisz. Tak zakręć tę bitwę.
Ta, ciebie kręci, nie?
Nie no, Patryk mnie nie kręci, stary. Niestety, niestety. Kotlety. Poza tym on jest zajęty.
Dobra, zrobię takiego bitwę taką nieoczywistą.
O. Bitwa nieoczywista z rąk Patryka, widzowie, więc to rzeczywiście będzie... O kurwa, o kurwa. Wczoraj... No dobra, chuj. No chuj, no zobaczymy, zobaczymy. Czwórka wolna, panie Michale.
Zamknij dupę, no nie zdążyłem dobrze kliknąć, kurwa.
A chciałeś na trójkę usiąść, czy nie?
Nie.
No to dobrze, kurwa. To pięknie, bo trójka wygrywa.
Kurwa, mogę chyba normalusa robić, tak szczerze jak widzę, ale no...
No dobrze, hodrodzik, hodrodzik dla Patryczka, kurde, bez niczego, kurde, daje ta skrzynka coś, nie?
Ogólnie jest okej.
Coś tam, kurwa, ciupie.
Daję, daję.
Bez jesterka, bez buścika. No, nie jest tak, kurwa, najgorzej.
Oj, chuj.
A natural boosty zdymają cię, spokojnie, zdymają cię buściki.
Nie, misiu, nie, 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 nie. Ja to sobie zgarnę, wiesz, trójeczka musi sobie tutaj chapnąć.
Ta, Franklin na pewno, kurwa.
<laughs> Trójeczka musi sobie chapnąć na spokojnie. Bo Michał też jeszcze coś...
A za 300 tylko że dostajesz, wiadomo.
No nie, teraz chyba droższe będzie.
O kurwa, Michał jak tam chał.
Kurwa mać!
Dobrze, naturalek, bardzo ładnie.
Minimal Wear Slaughter i chuj! Jebany kurwa kasztan! Niesamowite, kurwa dygas, dropnij, obficie coś. To może też?
Ale to Dygas znowu zgarnia teraz, uspokój się.
Może też? Nie, no dygas. Ej, drogie te rękawiczki nawet takie. Kurde, ej, dobra bitwa.
Kurwa, ładna bitwa wyszła ze zwyklaków.
Dobra bitwa, no.
Ładna, ładna.
Dobra bitwa. Dobra, Dygasik, w twoich rękach leży laściak za 30, za 30.
A za ile ten las?
No tak z pierdolnięciem wykwintnie, żeby ta bitwa była, wiesz, wyśmienita, dobra, soczysta i fajna do obejrzenia. <clears throat> Dobrze, dobrze.
Kurwa, mam taki jeden plan, ale on jest krótki.
No.
Nie wiem, czy będzie, kurwa, kąśliwy.
Może, stary, Może być, może być.
Może być, tak? No dobra, no dobra.
Ja, stary, wierzę, że to będzie, kurwa, kąsek, wiesz? To będzie kąsek.
Jak to będzie kąsek, to na spokojnie.
Dobra.
Ja pierdolę, ale gówno.
Nie, to może być dobra bitwa, stary, wiesz?
Gówno w chuj.
Michał dostaje Black Pearla w pierwszej skrzynce, żeby skleił pizdę.
<laughs> Dobra, albo fejdzika coś. Ja pierdolę, dzięki, kurwa.
Ja pierdolę.
Usadził już.
Dzięki, dzięki, panie miękki, kurwa.
Ciężkie gówno.
O kurwa, dzięki Dygas.
No.
A nie, dobra, jeszcze
No ale to jest na
Na
nie to.
spokojnie, slingshotcik.
spokojnie.
Już się bałem, że to ten ham, nie?
Teraz
A dobra,
O, tu masz chama.
masz.
teraz to dzięki ty kurwo.
Dobra.
Teraz nie ma problemu.
Michał dropi, kurwa, lorkę, nie? Nie, arabeskę.
Nie, arabeskę, arabeskę.
<laughs> Ja pierdolę.
Od siebie zakręcił Dygas i chuj.
A ja meduzę oficjal. A patrz, wygrałem, nie?
Patrz, może...
Kurwa, kto?
Michał, ty, ja
Jest, kurwa, ja
13
pierdolę.
Pevor 13 ziko,
złotych.
pierdolę!
kurwa.
Dygas!
To.
Kurwa, jesteś kotem, jest, dobra.
A, idź mu opierdolić sztangę, kurwa.
O chuj ty to wrzucałeś na końcu.
Wystawiaj sztangę, stary, jesteś, kurwa, kotem. Jednak to była kąsiwa bitwa. Wiedziałem, żeby wierzyć w Dygasa. Dygas to jest kot.
Wiedziałeś, wiedziałeś.
Widzowie, co mogę powiedzieć? Bardzo fajnie, mega super.
Chuj mnie to obchodzi.
Zapraszam do używania kodu Natural, zapraszam do chłopaków, zapraszam na stronę.
Oddawaj siano, kurwo.
I tyle.
A, natural, przestań zapraszać, kurwa, na Discorda, jebany debilu, jak nie masz linku w opisie.
Trzymajcie się. Trzymajcie się. Aha, dobra, zapomniałem. Trzymajcie się ciepło, teraz dam.
A, tylko od pół roku zapraszasz, debilu.
Na razie.
Ajajaj, cześć.
Hej, hej.